Jeśli byście czytali list do Efezjan, przepraszam, to doczytalibyście się takiej ciekawej prawdy, a mianowicie, że poganie i Żydzi, jedni i drudzy wierzący oczywiście, a nie tak hurtem, w Jezusie Chrystusie zostali złączeni w jeden lud, w jedno zgromadzenie, które Biblia nazywa eklizją, czyli zgromadzeniem świętych wywołanych ze świata. I rzecz niezwykła, jakiego określenia używa apostoł Paweł wobec i pogan, i Żydów w tej eklezji, a mianowicie powiada apostoł, iż Bóg uśmiercił, a wręcz tam jest takie ostre słowo w Grece, zabił mur nieprzyjaźni, nieprzyjaźń pomiędzy Żydami a chrześcijanami. Chyba już wiecie, o czym mówię. Jeśli jesteś prawdziwie wierzącym Żydem, albo prawdziwie wierzącym oczywiście Chrystusowi chrześcijaninem, poganinem, przepraszam, z natury, to ani prawdziwie wierzący Chrystusowi Żyd, ani prawdziwie wierzący Chrystusowi poganin nigdy nie będzie darzył nienawiścią tej drugiej części, ponieważ stanowią jedno. Jeśli więc wy pozwalacie sobie na taką nienawiść, praktycznie powiem wam tak, jazda bez trzymanki, to chyba jest najlepsze określenie, to wy nic z Bogiem wspólnego nie macie. To, że wy się nazywacie katolikami, chrześcijanami, to już jest, że tak powiem, dobry żart. Ale to jest wasz problem. Macie sprawę z Bogiem, bo Bóg uśmiercił, zabił ten mur nieprzyjaźni, a wy go odbudowujecie nieustannie i nieustannie buntujecie się przeciwko Bogu. Jeśli ktoś liczy na to, że Bóg machnie na to ręką, no to niech sobie liczy. Bóg jest Bogiem sprawiedliwym. Pamiętajcie o tym i z tej nienawiści i Żydów, i pogan rozliczy. I to bardzo dokładnie.